Dziś, gdy tyle lat spoczywa już na moich barkach, wciąż czuję chłód pokoju kontrolnego, brzęczenie jarzeniówki nad głową i metaliczny zapach morza w pobliżu. To dziwne, jak pamięć zachowuje nie tylko obrazy, lecz także temperatury, dźwięki i ciężar ciszy. Byłam kapitan Anną Nowak, oficerem Straży Granicznej znaną z precyzji i z tego, że nigdy nie pomyliłam się w rozpoznaniu fałszerstwa. To była moja duma, a zarazem moja cela. Pod koniec lat siedemdziesiątych Polska balansowała na cienkiej linie między pozornym dobrobytem a rychłym upadkiem. My, żołnierze, udawaliśmy, że wierzymy w porządek, który utrzymywaliśmy, lecz wiedzieliśmy, że fundamenty gniją. Obowiązek powtarzano jak mantrę, ale w głębi każdy obawiał się, że pęknięcia ujawnią się w każdej chwili. Ja, która przez lata wykonywałam procedury bez zawahania, niosłam w sobie ukrytą ranę. Cień mojej zaginionej siostry. Ewa. Jej imię było echem, którego nie pozwalałam sobie wypowiadać. Zniknęła w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym roku po brutalnie stłumionych protestach. Nigdy nie dowiedziałam się, czy uciekła na zachód, czy pochłonął ją system, któremu sama służyłam. Szukałam jej w listach, w rejestrach granicznych, w skonfiskowanych raportach, lecz znajdowałam tylko ciszę. A jednak pamięć o niej spoglądała na mnie za każdym razem, gdy przybijałam pieczątkę w paszporcie. Na zewnątrz byłam wzorem oficera. Postawa wyprostowana, mundur nienaganny, głos pewny. W środku każde oblicze zatrzymujące się przy moim biurku przypominało mi, co się traci, gdy kraj staje się klatką. Powtarzałam sobie, że chroniąc granice, chronię porządek, lecz nocami pytałam, przed kim i komu tak naprawdę służę. To niewidzialny węzeł, który ściskał mi pierś tamtego dnia, gdy los upomniał się o swoje. To nie był dzień inny od pozostałych. Rutyna, nerwowe spojrzenia pasażerów, paszporty sunące po biurku. Ale pamięć bywa kapryśna. Gdy zamykam oczy, czuję, jakby cały świat zamilkł w tamtej chwili, przygotowując się na dźwięk mojego łamanego serca. Jeszcze nie wiedziałam, że zaraz znajdę coś, co na zawsze zmieni definicję lojalności w moim życiu. Poranek zaczął się od przybicia promu, który przywiózł turystów, marynarzy i kilku robotników. Powietrze w terminalu pachniało morską bryzą zmieszaną ze spalinami, a dym papierosów strażników wisiał nisko jak zasłona. Usiadłam na swoim zwykłym miejscu, przy stole oświetlonym ostrym światłem lampy, a strumień podróżnych przesuwał się przede mną jak rząd kart do odczytania. Moje dłonie poruszały się z pewnością nawyku. Otwierać dokumenty, dotykać papieru, czuć fakturę, porównywać zdjęcie z twarzą. Wytrenowane spojrzenie szukało nieścisłości niewidocznych dla innych. Większość pasażerów przechodziła bez incydentów, tylko zmęczone lub niecierpliwe twarze. Ale zawsze byli tacy, którzy nieśli więcej niż bagaż. Nieśli tajemnice.
Byłam już znużona powtarzalnością, gdy zobaczyłam młodą kobietę. Była dobrze ubrana, jak turystka, ale bez przesady. Skórzane rękawiczki skrywały jej drżące dłonie, a oczy uciekały zbyt szybko, jakby mierzyły dystans od biurka do wyjścia. Prawie niezauważalne, a jednak wystarczające, by we mnie zabrzmiał alarm. Gdy paszport sunął po blacie, poczułam, że jest cięższy niż powinien. Otworzyłam go powoli, przesuwając pod lampą. Laminacja miała podejrzaną doskonałość, a tusz inaczej odbijał światło. Większość funkcjonariuszy by tego nie zauważyła, ale ja widziałam drobne skazy jak pęknięcia w lustrze. Podniosłam wzrok. Kobieta próbowała się uśmiechnąć, ale kącik jej ust drżał. Zapytałam spokojnie o cel podróży. Odpowiedź padła wyćwiczona. Turystyka, odpoczynek, zakupy. Słowa wyświechtane jak monety. Procedura była jasna. Zaprowadzić ją do osobnej sali, nie alarmując pasażerów. Postąpiłam zgodnie z chłodnym schematem. Proszę za mną, rozkazałam tonem neutralnym jak metal blatu. Poszła bez oporu, lecz jej oczy wpatrywały się w punkt, którego nie widziałam. Szłyśmy korytarzem wąskim, echo kroków mieszało się z odgłosem portu, aż dotarłyśmy do małego pomieszczenia, gdzie stał tylko stół i dwa krzesła. Pokój był surowy, ściany nagie, pachnące środkiem dezynfekującym. Lampa brzęczała nad nami. Kazałam jej opróżnić torebkę. Jej ruchy były ostrożne, jakby każdy przedmiot wyjmowany na stół był nicią, która trzyma ją przy życiu. Bilety, szminka, mały notes – wszystko kładła przede mną. Ja pozostawałam niewzruszona. Ujęłam paszport mocno i znów zaczęłam badać. Był fałszerstwem najwyższej klasy, niemal dziełem sztuki. Ale coś w nim było ukryte, czułam to instynktownie. Przesunęłam palcem po okładce i odkryłam drobne zagięcie. Nacisnęłam i coś się wysunęło. To wtedy los wkroczył. Mała, czarno-biała fotografia zsunęła się na stół, wydając miękki dźwięk. Podniosłam ją mechanicznie, jeszcze nie pojmując. Gdy moje oczy się na niej skupiły, świat stanął w miejscu. To była twarz Ewy, mojej zaginionej siostry. Młoda, uśmiechnięta, jak w ostatnim wspomnieniu. Zdjęcie parzyło mnie w dłoni, jakby było żywym kawałkiem pamięci wyrwanym z czasu. Moje serce, które dotąd biło w rytmie procedur, teraz waliło chaotycznie. Stałam wobec czegoś, czego żaden podręcznik nie przewidywał. Chwila, w której fotografia spadła na stół, nawiedza mnie do dziś. To nie było zwykłe wspomnienie, lecz cios prosto w mury, które budowałam w sobie przez dwadzieścia pięć lat. Zobaczyłam uśmiech mojej siostry, zamrożony w srebrze i papierze, i zrozumiałam, że czas niczego nie pogrzebał.
Wszystko, co zakopałam pod dyscypliną, obowiązkiem i milczeniem, wróciło ze zdwojoną siłą. Poczułam ciężar systemu jak nigdy dotąd. Mundur, ściana chłodnego pokoju, brzęczenie lampy, wszystko zmieniło się w kajdany. Zawsze mówiłam sobie, że służę Polsce, służąc państwu. W tamtej sekundzie pojęłam, że państwo było więzieniem, a moja siostra, teraz przywołana przez to zdjęcie, była kluczem, którego nie miałam odwagi szukać. Moje szkolenie krzyczało we mnie wykryć, zatrzymać, przekazać. To było proste. Nie było miejsca na wahanie. Ale w tamtej chwili zawahanie stało się jedyną przestrzenią możliwą. I wraz z nim przyszło pytanie, które paliło. Jeśli Ewa jeszcze żyła gdzieś w świecie, jeśli wciąż oddychała, czy to przez ręce takie jak moje została kiedyś uciszona? Wiedziałam, że każdy błąd, każda zwłoka w wykonaniu procedury mogła kosztować mnie karierę, wolność, nawet życie. S B nie wybaczała pomyłek, ale wiedziałam też, że ta chwila była wyjątkowa. Albo pójdę drogą już dla mnie napisaną, albo znajdę odwagę, której zabrakło mi, gdy moja siostra potrzebowała pomocy. Patrząc dziś wstecz, widzę, że to nie fotografia sama sprawiła, że zdecydowałam. To była cisza między mną a kobietą siedzącą naprzeciwko. Gęsta, pełna strachu i nadziei. Jakby Ewa z niewidocznego miejsca podała mi pałeczkę i szepnęła: teraz twoja kolej, biegnij. Powietrze w pokoju stało się duszne. Kobieta, widząc zmianę w moim spojrzeniu, pozostała nieruchoma. Drżały tylko jej palce spoczywające na stole. Ja trzymałam fotografię jak dowód, że przeszłość wciąż żyje. Zapytałam o jej imię. Odpowiedziała cicho, niepewnie, ale z wystarczającą stanowczością, by brzmiało wyuczone. To nie miało znaczenia. Wiedziałam, że imię w paszporcie było fałszywe. Pochyliłam się do przodu, badając każdy jej szczegół. Jasne włosy związane w kok, płaszcz zbyt drogi jak na turystkę, oczy unikające moich. I wtedy wyszeptała: Ewa powiedziała, że zawsze nienawidziłaś zimna Bałtyku. Słowa te wdarły się we mnie jak nóż, bo były zbyt prawdziwe, zbyt intymne, by mogły być przypadkiem. Zamarłam. Tylko moja siostra mogła to wyznać. Kobieta przede mną nie była zwykłą uciekinierką. Była posłanką niosącą sekretną nić łączącą mnie z Ewą. Ściany zdawały się kurczyć, popychając mnie ku decyzji. Procedura nakazywała, bym sięgnęła po radio, wezwała posiłki, odizolowała więźnia. Moje palce dotknęły już urządzenia przy pasie. Ale zawahałam się. Radio wydawało się ważyć tony, podczas gdy fotografia była lekka jak szept z dzieciństwa. Skąd to masz? Spytałam. Głos mi się łamał. Kobieta przygryzła wargę, zanim odpowiedziała. Ona żyje. Jest na zewnątrz. Walczymy o to samo. Moje gardło wyschło. Sama możliwość, że Ewa żyła i działała, Wstrząsnęła całym gmachem moich pewników. Cisza wróciła, przerywana jedynie odgłosami portu daleko w tle. Wiedziałam, że nie mogę przeciągać. Ktoś mógł wejść. Ktoś mógł zauważyć moją zwłokę. Strażnicy nie byli głupi, a S B miała zawsze niewidzialne oczy. Każda sekunda była ruletką. Zmusiłam się do chłodnego tonu. Wiesz, co to znaczy? Jeśli cię wydam, twoje życie skończy się tu i teraz. Kobieta nabrała powietrza i odpowiedziała spokojnie. A jeśli mnie nie wydasz, może twoje się skończy. Ale Ewa wierzyła w ciebie. Te słowa mnie złamały. Ktoś wierzył we mnie po latach ślepego posłuszeństwa? Moja siostra zniknięta wciąż miała nadzieję, że nie zgubiłam wszystkiego? Mundur zaczął mnie uwierać, zamieniając się w skorupę, która nigdy nie należała do mnie. Spojrzałam na zegar na ścianie. Wskazówki poruszały się powoli, lecz wiedziałam, że każda sekunda waży złoto. Prom nie będzie czekał. Jeśli miałam działać, to teraz. Nie było miejsca na plan, tylko instynkt. Podjęłam decyzję. Ścisnęłam fotografię w dłoni, złożyłam paszport i z mocnym gestem przybiłam pieczątkę. Suchy dźwięk odbił się echem jak wystrzał. Kobieta otworzyła szeroko oczy, nie dowierzając, że ktoś taki jak ja mógł to uczynić. Ale to nie wystarczało. Musiałam stworzyć odwrócenie uwagi. Sięgnęłam po radio i nadałam: podejrzany pojazd w sektorze wschodnim terminalu. Mój głos nie drżał. Sekundy później usłyszałam tupot kroków. Strażnicy biegli w przeciwną stronę. Otworzyłam drzwi i poprowadziłam ją wąskimi korytarzami dla personelu. Powietrze pachniało olejem i rdzą, a każdy cień krył potencjalnego wroga. Ale pośpiech był moim sprzymierzeńcem. Popychałam ją naprzód zdecydowaną dłonią na plecach. Kładka wejściowa była już blisko. Szum silnika promu i stukot kół walizek brzmiały jak wezwanie. Serce biło mi w rytm syreny alarmu, wciąż wyjącej po drugiej stronie terminalu. Gdy dotarłyśmy do ostatnich drzwi, zatrzymałam się. Ujęłam jej ramię i spojrzałam prosto w oczy. Masz pięć minut, wyszeptałam. Każde słowo było ciężarem wszystkiego, czego nie mogłam powiedzieć mojej siostrze. Kobieta skinęła głową. Łzy błyszczały, lecz nie odezwała się. Puściłam ją, a ona pobiegła ku kładce. Jej płaszcz falował jak cicha flaga w tłumie. Zostałam w tyle, poprawiając mundur, prostując postawę. Gdy zniknęła w morzu twarzy, odwróciłam się i wróciłam na stanowisko. Obraz idealnej oficer w kontroli. Ale wiedziałam, że właśnie popełniłam zdradę. Pamiętam, jak wróciłam do stołu i dalej sprawdzałam dokumenty, jakby nic się nie stało. Ale dłonie miałam spocone, a każdy podróżny patrzył na mnie, jakby wiedział. Pytałam siebie, czy ktoś dostrzegł zmianę w moich oczach. Tej nocy nie spałam. Odtwarzałam każdą sekundę. Fotografię, słowa o Bałtyku, pieczątkę, która zabrzmiała jak strzał.
Pytałam, czy ocaliłam kogoś, czy podpisałam własny wyrok. Ale po raz pierwszy od lat strach nie był większy niż poczucie, że wybrałam właściwie. Zrozumiałam, że lojalność nie tkwi w emblemacie naszytym na mundurze ani w rozkazach z radia. Była w chwili, gdy spojrzałam na zdjęcie mojej siostry i zdecydowałam, że nie powtórzę milczenia, które mnie dręczyło. To było niewiele, to było ryzykowne, lecz było moim pierwszym aktem wolności. Widziałam tę scenę w zwolnionym tempie za każdym razem, gdy zamykam oczy. Fotografia wysuwająca się z okładki paszportu, opadająca na stół. Miękki dźwięk brzmiał jak grom. Moje palce chwytające papier, serce bijące jak szalone. Twarz Ewy, uśmiechniętej, młodej, nienaruszonej przez czas. Oczy, które rozpoznałabym w każdym tłumie. Zapach pokoju zniknął, odgłosy promu ucichły. Była tylko ona i ja, połączone kawałkiem papieru. Kobieta czekała. Jej oczy pełne łez odbijały napięcie. Gdy powiedziała o zimnie Bałtyku, powietrze pękło. Przypomniałam sobie chwilę, gdy Ewa śmiała się ze mnie, narzekając na wiatr nad morzem. Banalne wspomnienie. Teraz kod przetrwania. Całe moje ciało buntowało się przeciw szkoleniu. Powinnam uruchomić procedurę, ale zamiast tego przycisnęłam pieczątkę do fałszywego paszportu. Dźwięk rozległ się jak pękająca łańcuch. Świat zawisł w bezruchu, jakby czas czekał na mój wybór. Serce biło tak mocno, że sądziłam, iż strażnicy za ścianą je usłyszą. Pot spływał po karku pod sztywnym kołnierzem. Fotografia paliła w dłoni. Żywy kawałek przeszłości. Gdy podałam przez radio fałszywy alarm, słyszałam własne usta mówiące słowa, których nigdy się nie spodziewałam. Jakby inna wersja mnie, pogrzebana latami, wyszła na powierzchnię. Nie byłam już oficerem systemu. Byłam siostrą. A gdy wyszeptałam, masz pięć minut, poczułam, że mój głos drży nie ze strachu, lecz z wyzwolenia. To nie kapitan mówiła, to Anna, siostra Ewy, która wreszcie podjęła decyzję niewpisaną w żaden podręcznik. Powrót na stanowisko był jak założenie duszącej maski. Usiadłam, wyprostowałam plecy i dalej przywoływałam pasażerów, jakby nic się nie wydarzyło. Moje ręce przybijały pieczątki mechanicznie, lecz serce wciąż waliło, pamiętając moment, gdy wypuściłam tamtą kobietę na trap. Radio, teraz ciche, zdawało się kpić ze mnie. Użyłam go nie do posłuszeństwa, lecz do oszustwa. Terminal tętnił chaosem. Strażnicy biegli, by sprawdzić nieistniejący pojazd na wschodnim sektorze, a ja siedziałam chłodna i opanowana, badając paszporty, jakby to był zwykły dzień. Jednak pot spływał pod mundurem, a usta miałam suche ze strachu, że ktoś w każdej chwili odkryje mistyfikację.
Minuty ciągnęły się jak godziny. Wiedziałam, że prom nie będzie czekał. Każda twarz, która pojawiała się przy moim biurku, była dla mnie cieniem. Każde spojrzenie kolegów zagrożeniem. Aż zabrzmiał długi gwizd oznajmiający odpłynięcie statku. Poczułam ulgę, choć ledwie zauważalną. Odeszła. Najbliższe niebezpieczeństwo rozpłynęło się wraz z dymem silnika na horyzoncie. Nie było żadnego świętowania. Tylko cisza. Siedziałam do końca zmiany, wykonując procedury z bezwzględną precyzją. Żaden gest nie mógł zdradzić tajemnicy. Gdy wróciłam do kwater, zamknęłam drzwi na klucz. Dopiero wtedy dłonie zaczęły mi drżeć jak nigdy. Popełniłam zdradę wobec reżimu, któremu służyłam przez dziesięciolecia. A jednak zamiast całkowitego strachu poczułam coś, czego nie znałam od młodości. Nadzieję. Nie nadzieję, że uniknę konsekwencji, ale że gdzieś moja siostra mogła się dowiedzieć, iż wybrałam jej stronę. Że choć raz nie byłam wspólniczką milczenia. Minęły dekady od tamtej nocy. Polska się zmieniła, reżim upadł i dziś mogę mówić bez obawy przed podsłuchem. A jednak każdej nocy widzę tę chwilę, gdy fotografia ześlizgnęła się na stół. To tak, jakby czas podzielił moje życie na dwie części. Przed i po tych pięciu minutach, które podarowałam tamtej kobiecie. Nigdy jej już nie spotkałam. Nigdy nie poznałam jej prawdziwego imienia. Nie otrzymałam też listu ani wieści od mojej siostry. Czasem myślę, że Ewa mogła umrzeć zaraz po protestach, a fotografia była tylko pamiątką noszoną przez przyjaciółkę. Innym razem wolę wierzyć, że żyła, że chodziła wolna ulicami, których ja nie znałam i że mój wybór pomógł zachować pamięć o niej. Wiem na pewno, że tamtej nocy zrozumiałam kłamstwo, w które wierzyłam przez lata. Nie strzegłam granic, lecz murów więzienia. Nie broniłam Polski, ale systemu, który ją dusił. Ta prawda była jak cięcie ostrzem, lecz zarazem mnie wyzwoliła. Wielu pyta, czy żałuję. Czy straciłam sen, bo mogłam zostać odkryta. Tak, bałam się. Ale samego czynu nie żałowałam ani przez sekundę, bo po raz pierwszy spojrzałam na mundur i zdecydowałam, że mnie nie definiuje. Zdrada, której się dopuściłam, nie była przeciw ojczyźnie, jak powiedziałaby S B. Była przeciw milczeniu, które więziło mnie przez lata, przeciw ślepemu posłuszeństwu, które ukradło mi młodość. Zdradziłam strach, a to jedyny rodzaj zdrady, który może stać się prawdziwą wiernością. Pamiętam dźwięk pieczątki odbitej na fałszywym paszporcie. Przez całą karierę był to tylko element rutyny, ale tamtej nocy stał się muzyką, cichym hymnem oporu. Dowodem, że nawet po dekadach można wybrać inaczej. Czasem wyobrażam sobie moją siostrę, jak słucha morza, wolna na jakiejś odległej plaży.
Wierzę, że wie, iż jej nie zdradziłam całkowicie. Że mówiąc masz pięć minut, nie zwracałam się tylko do posłanki, ale i do niej. To było jak spóźnione przebaczenie, spóźniony gest, ale prawdziwy. Czas mnie postarzył, lecz wspomnienie nie zbladło. Wręcz przeciwnie, nabrało ostrości. Każda zmarszczka na twarzy to jak rysa pamięci. Tamten wybór był mały na wielkiej szachownicy historii, lecz dla mnie znaczył wszystko. To był moment, gdy przestałam być tylko kapitanem, a znów stałam się siostrą, córką, Polką. Jeśli coś wyniosłam z tamtej nocy, to to, że prawdziwa lojalność nie mierzy się w wykonanych rozkazach, ale w więziach, które się ocala. Jeden cichy czyn może odkupić całe życie konformizmu. Ja, Anna Nowak, żyłam jako żołnierz reżimu, ale tamtej chwili naprawdę służyłam Polsce. Jeśli ta opowieść cię poruszyła, pamiętaj, wolność nigdy nie jest dana, jest zdobywana. Czasem w wielkich bitwach, czasem w cichych gestach. Oddaj cześć tym, którzy ryzykowali wszystko, by otworzyć ścieżki nadziei. Podziel się tym wspomnieniem, abyśmy nigdy nie zapomnieli o cenie i wartości prawdziwej lojalności.